Dziwny będzie ten film troszeczkę, kochani moi. <clears throat> Muszę się z wami podzielić moimi problemami takimi organizacyjnymi. Otóż robiąc film z kierownicy, wykorzystałem wszystkie materiały, które ściągnąłem z GoPro, z jazdy po Olsztynku, z jazdy pod Grunwald, z jazdy z Grunwaldu do Olsztynka i tak dalej, i tak dalej. Zapomniałem przy tym filmować telefonem no, krótsze sceny z tych przejazdów, zabytków, budowli, żeby umieścić je w dzienniku niecodziennym. Materiały z GoPro do filmów z kierownicy zajmują bardzo dużo miejsca w telefonie i po zmontowaniu filmu je skasowałem. Dlatego w tym filmie praktycznie nie zobaczycie niczego, co widziałem ja poza miejscami biwakowania. Dlatego po widoki z Olsztynka, z jazdy, z zabytków zapraszam do filmu z kierownicy. Jeżeli ktoś już tu zrezygnuje z oglądania tego filmu, wcale mu się nie dziwię, mi się nie podoba. Witam na kanale Wyprawa na koniec życia. Kanale bezdomnego, współczesnego nomada, który opowiada Wam o tym, jak to jest, tak żyć. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, łapek w górę albo i w dół oraz komentowania. A kto z Was uzna za wartościowe to, co robię i zechce mnie wesprzeć, stosowne linki znajdzie w opisie tego filmu. Dziękuję. Dzień dobry, kochani. Już dziesiąta. Już dziesiąta, proces pakowania jest w stadium takiego średniego zaawansowania, ale tego pakowania <coughs> dziś niedużo, bo spałem zgodnie z tym, co powiedziałem na koniec ostatniego filmu, spałem na stole, więc nie mam jakiegoś specjalnego pakowania. Czemu więc dopiero teraz i czemu tak późno, mimo to, że już słońce wysoko i upał zaczyna doskwierać? Wczoraj do 23 montowałem film z cyklu Dziennik Niecodzienny, a dziś do godziny od 6 do 10 montowałem z kierownicy. A więc z kierownicy już do Was wchodzi, już się ładuje do internetu, do YouTube'a, a ja się ładuję na rower i jadę w kierunku Olsztynka. Życzę Wam wspaniałego dnia. Byłem tam umyć naczynia. Chciałem, żeby się nagrało, ale złamał mi się statyw do telefonu. Podparłem go tak na kubek jak teraz i wiatr go zrzucił i się nie nagrało.
Dzień dobry, moi kochani. W końcu trochę kropi. No akurat w tym momencie nie, ale od 6 rano jest już 8. Cały czas kropiło. No i jeszcze ma pokropić. Po południu jakieś burze mogą być. No, nie martwi mnie to wcale. Deszczyk jest przyjemny, ciepły i bardzo, bardzo, bardzo już potrzebny. Tutaj jest susza. Susza jest. Namiot przeszedł pierwszą próbę deszczową. No takie dwugodzinne kapanie, ale przeszedł, przetrwał, nie przecieka, jest sucho. Dobrze, że wczoraj mnie tknęło wieczorem przed zaśnięciem, bo ja przestałem sprawdzać prognozy pogody. No ciągle jest lampa i wczoraj mnie tknęło. Wieczorem już się robiło ciemno. Niebo było kompletnie bezchmurne, nic nie zapowiadało, że może padać. I tak z głupia frant po prostu zajrzałem do prognozy, a tutaj dzisiaj deszczowy dzień ma być, taki właściwie cały ma być deszczowy. No i rano już od 4 miało padać, a ja postawiłem sobie, zanim zajrzałem do prognozy, postawiłem sobie samą sypialnię od namiotu, jak co dzień. Komary tu strasznie gryzły, więc postawiłem. No i taki stary wyjadacz i wytrawny podróżnik jak ja dałby się zaskoczyć w sypialence namiotu przez deszcz, no, ponieważ straciłem czujność, ale zauważyłem zmianę pogody, znaczy w prognozie oczywiście, nie jestem Indianinem, nie na podstawie nieba, ale zajrzałem do prognozy, no i tuż, tuż przed zmrokiem jeszcze zdążyłem narzucić tropik. Obudziłem się coś chyba o 3 rano. Nie padało i nawet sobie pomyślałem, że trochę się niepotrzebnie ten tropik założyłem, bo było duszno. Ale kiedy wystawiłem głowę, gwiazd nie było widać, były chmury, więc wiedziałem, że chyba jednak może. No i popadało. Pięknie jest, moi kochani, jestem w Olsztynku. Nie wiem, jakie oni tutaj mają to jezioro, jak ono się nazywa. Nie wiem, nie wiem, ale Jemiołowo. Jemiołowo, jezioro Jemiołowo. Kiedy tutaj wczoraj wjechałem, to nagle kapnąłem się, zrozumiałem, tak całkiem po polsku, że ja już tu byłem, spałem co prawda troszeczkę w innym miejscu, ale byłem tutaj na tym brzegu i co?
Dorotka. Dorotka z Olsztyna napisała do mnie, że zauważyła, że jestem na Mazurach. Harcerka z Bike Jamboree. No i że no, można byłoby się spotkać. Ale no nie, ja do Olsztyna mam 20 parę kilometrów i ona no nie może być dzisiaj. Sobota też jej nie bardzo pasuje. Ma do mnie napisać, czy jutro, czy w niedzielę, a może dopiero w poniedziałek. Więc nie chciałbym odjechać od tego Olsztyna, ani nie chciałbym do niego wjechać zbyt wcześnie. Olsztyn to jednak jest duże miasto, tam będzie mi o wiele mniej wygodnie i komfortowo. Więc postanowiłem w ten deszczowy dzień zaatakować Grunwald 18 km. Myślę, że skończę kawę i zaatakuję Grunwald. No, namiot trochę przeschnął, niebo się przeciera. Trzeba się zwinąć, zanim zacznie znowu padać. No i co zrobimy? Zaatakujemy Krzyżaków pod Grunwaldem. Tak zrobimy. Zaatakowałem Grunwald nie z tej strony, z której się spodziewali, i zdobyłem bez najmniejszych problemów. Zresztą opór był słaby, nie ma nikogo. Moi kochani, deszczyk sobie kropi, ale jest tak przyjemny, że nawet nie warto się chować. Pada od dawna, od godzinę, ale nadal nie wszystko jest mokre. Po prostu jest tak rzadki, że szybciej to schnie i odparowuje niż spada. Nawet mojej kamery już nie w pełni wodoszczelnej nie chowam. Póki co. No jest pochmurno. Synoptycy nie wykluczają burz. No i one mogą się oczywiście zdarzyć. Gdzie ja spałem, kiedy byłem tu ostatni raz? A tam gdzieś spałem. A więc jestem pod Grunwaldem. Ładuję sobie baterię z gniazdka na polu namiotowym, na którym nie ma obsługi. I chociaż chciałbym no, skorzystać z tego legalnie, zapłacić, No to nie mogę. Pole jest okamerowane, więc jeśli jest jakaś obsługa, tylko po prostu jest mało czujna, no to pewnie się zjawią. Wówczas ureguluję należność. Jedna bateria jest kompletnie pełna, druga będzie za chwilę pełna. Już 19:30 i będę szedł spać. Pole namiotowe wygląda tak. Pięknie przystrzyżona trawka. Mam takie przeczucie graniczące z pewnością, że poza okresem w okolicach 15 lipca to tu pustki są po prostu. I dlatego pole nie ma stałej obsługi. Jest tutaj infrastruktura, ale jest pozamykana. Sanitariaty, toalety, stołówka za mną. Siedzę sobie jeszcze na betonie pod dachem, bo jeszcze co chwilę popaduję. Dopóki się bateria nie naładuje, będę sobie tutaj siedział. To jeszcze jak z 20 minut i myślę, że będzie pełna. Potem pojadę na trawkę, postawię namiot i będę szedł spać. To tyle. Czy ja stąd jutro jeszcze pojadę? Znaczy jutro stąd pojadę. Natomiast czy ja pojadę rano, czy dopiero koło południa, tego nie wiem. To zależy od Doroty. Ma do mnie napisać, kiedy mam być w Olsztynie. No jestem od tego Olsztyna w tej chwili już około 50 km, więc no taki dzień jazdy. Natomiast jeśli do mnie napisze jeszcze dziś, że to spotkanie ma być jutro, no to będę z samego rana grzał do Olsztyna. A jeśli nie, to jeszcze się tu pokręcę. Przed 8 rano i wszystko już wiadomo. Po pierwsze, Dorota będzie w Olsztynie dzisiaj po 15, więc trzeba kręcić, bo 50 km do zrobienia. Po drugie, trzeba się stąd zwijać, bo zaraz tu będzie atak kolejny na Grunwald. 500, 5, 500, coś, 5, dobra. 500 dzieci się tutaj zjawi za chwilę. Właśnie przygotowują dla nich atrakcje. Jakieś tarcze do strzelania z łuków, jakiś namiot pewnie z jakimś jedzeniem, ponieważ będzie tutaj organizowany Dzień Dziecka. Ja się wystraszyłem, że mam zaburzenia w kalendarzu, że to już 1 czerwca, ale nie, nie, nie. Choć już niedługo. Więc ktoś zorganizował tutaj Dzień Dziecka na polach, a dokładnie na polu namiotowym pola grunwaldzkiego. No więc ja się stąd zawijam i pędzę ku Olsztynowi.
W zeszłym roku byłem tutaj chyba jesienią. No jakoś tak nie było sezonu. I rano tutaj jest wszystko nieczynne. Jak mówiłem wczoraj, jest bar, ale on jest czynny od 12 południe i wówczas ratowała mnie kawą pani kucharka, która pracuje w tym barze. I dziś jest tak samo. Pani kucharka uratowała mnie kawą i napełniła moją butelkę wodą. Oczywiście mogłem sobie zrobić kawę sam na polu namiotowym, gdybym pamiętał o tym, że wodę trzeba uzupełnić. Więc siedzę sobie jeszcze pod Grunwaldem, ale to już ostatnie, ostatnie minuty prawdopodobnie. No i tniemy na Olsztyn, na spotkanie z Dorotą. Z powrotem w Olsztynku, w szybkim tempie, takim bez zatrzymywania się, 19 km. Chwila w klimatyzowanym pomieszczeniu i z toaletą. Dobrze mi zrobi, więc witam na Orlenie w Olsztynku. No jeszcze 29 km. Będzie Olsztyn, ale najpierw troszkę się schłodzę. Załatwiłem już swoje potrzeby fizjologiczne w toalecie. No i co? Szybka mała kawa i jadę do Olsztyna. Pozdrów moich oglądaczy.
Pozdrowienia, pozdrowienia.
Dorota, Bike Jamboree.
Pozdrawiamy.
A ja nie chcę się chwalić Dorotą, Dorota jest moja, a ja wam pokażę. W końcu pada. W końcu pada tak, że widać, że pada. Moczy mój rower, ale ja sobie siedzę pod parasolem i piję z Dorotą piwo. Piękne było spotkanie z Dorotą. Przesympatyczna, długa rozmowa o tym, co było, o tym, co jest i o tym, co ewentualnie będzie. Natomiast Dorota postarała się też o miejsce pod mój namiot na stanicy harcerskiej, w przystani harcerskiej Bryza chyba? Tak, Bryza. Bryza się to nazywa. Bateria się ładuje. Komary jeszcze nie gryzą, więc na razie namiotu nie stawiam. Zobaczymy. Czy ja jutro stąd jadę? Taki jest wstępny plan. Pojadę w kierunku Lidzbarka Warmińskiego trasą rowerową Łynostrada. Czy jutro? A nie wiem. Nie wiem. To będzie zależało od tego, co wydarzy się rano. Poznam pana Bosmana, który udostępnił mi tutaj miejsce na nocleg. Jakby się dało popływać coś po tym jeziorze, to może nie jutro, może dopiero pojutrze. Natomiast Kierunek póki co jest mi znany. Już skręciłem na północ, pod Grunwaldem zawróciłem na północ i jadę w kierunku Lidzbarka Warmińskiego. Jak ja zmontuję ten film? Straszny chaos panuje w tych moich... Ale coś dogadam, coś opowiem, czego nie nakręciłem, a wydaje mi się, że nakręciłem, to wam opowiem i jakoś to będzie. Zobaczymy. Dobranoc, bo ja będę już tutaj nocował.